Panie ordynatorze, ponura sprawa.
Była kontrola zapasów spirytusu.
Gorzej. Faksa nasłali na nas w sprawie I Q.
O, o, o czym wy mówicie?
No przecież umiem czytać. Przyjadą jutro pobrać nam I Q. A ja nie dam sobie pobrać ani kropli tego I Q. Powiem, że jestem uczulona.
I, I Q to się czyta I Q. Zrobią nam testy na I Q. Chryste Panie.
A Chryste, Chryste! A ja po moim trupie nie pozwolę, żeby mi to I Q pobrali. Jestem z porządnej rodziny. H I V-a sobie zbadać nie pozwoliłam, to i I Q nie pozwolę. Nie mam I Q i koniec. Muszą mi uwierzyć na słowo.
Brudno tu jakoś.
Tak, a, a, absolutnie zgadzam się z panem dyrektorem. To mieliśmy wymienić windę, a obcięli nam dotację.
Kto obciął?
Mi, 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 znaczy wy.
My?
Ja nie mówię, że osobiście pan dyrektor. Mi, ministerstwo.
Ale ściany moglibyście już umyć we własnym zakresie.
Tak, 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 tak. Ale personel mam nie, niewykwalifikowany, w dodatku leniwy. No to pan dyrektor spojrzy na tę siostrę. To już niby oddziałowa zero kompletnie. Żadnej wiedzy, notorycznie spóźnia się pacjentów, nie szanuje żadnej kultury osobistej. No to znaczy, brudny oczka na rajstopach. To i z takimi ludźmi ja muszę pracować.
Gdzie oczka w rajstopach?
A to tam na łudzie koło pośladka. Ja wczoraj widziałem.
Kto to?
Ważny dyrektor z deparapetu.
Z departamentu.
O, a, albo i z tego.
O czym rozmawiali?
O mnie.
Tak?
Że jestem zerem i mam dziury w rajstopach.
Co?
A to kłamstwo jest. O tych dziurach mam na myśli.
Pościel nieświeża.
A nie mówiłem, z takimi ludźmi pracuję. Siostra was! Mówiłem, żeby to proszę zmienić.
No i zamieniłam. Tylko pralka w magazynie padła. Więc przeszłam po oddziale, kto leży na świeżej. No i wyszło, że najświeżej leży Szmuldziński. Bo jak przyszła do niego telewizja, to pan kazał dać mu pościel z sali V I P-ów, a pościel Szmuldzińskiego rozłożyć u Matogi. Reasumując, jest to najczystsza pościel w całej okolicy.
Boże, jaki syf.
No, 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 widzi pan, z kim ja muszę pracować? Leżeć.
Imię?
Niech pani pisze Maciej albo Tadeusz, ale może też siostra napisać Robert, mnie wszystko jedno.
Ale jakie macie imię w dowodzie?
O, ja już dawno dowód zgubiłem, a jakie tam było imię, to, to nie pamiętam. A może, a może ładnie będzie Cyryl albo Zimowit?
Wiek?
Mnie tam nie zależy. Co wam pasuje, to wpiszcie.
Miejsce urodzenia?
Kompletnie mi wszystko jedno.
Czyński. Leży w dwunastce. Dziwny pacjent. Zupełnie bez ambicji. On, wszystko mu jedno. Jak ma na imię, gdzie mieszka. Nawet jakiej płci jest. Jak zapytałam, to mówi, że nie wie. I jak się na tym znam, to żebym go obejrzała i co mi się tam wydaje, to żeby wypisać.
A siostra zna się dobrze na płciach?
A gdzieżby tam? Ja tylko z mężem.
Ulala! A tak w ogóle na co on choruje?
O, i tu jest klops największy. W tej sprawie też nie ma żadnych ambicji. Mówi, że on się dostosuje. Czy tam nam akurat jest potrzebny koklusz, czy nadczynność tarczycy, to, to on idzie nam na rękę i zgadza się na wszystko.
Coś takiego to jest najgorszy pacjent. Jemu trzeba po pierwsze zrobić bardzo dokładne badania. Zwłaszcza te bolesne, żeby wreszcie się zorientował, gdzie trafił. Bo ja coś czuję, że, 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 że on myśli, że to są jakieś żarciki. A według papierów z pogotowia to on jest w stanie ciężkim. Nie napisali tylko w jakiej sprawie. Powinniśmy podejść poważnie do tego pacjenta. No. Przede wszystkim po nim powinien przejechać walec analiz.
No, macie przepustkę do jutra. Może pan sobie robić, co się panu rzewnie podoba. Cieszycie się?
Jeszcze jak? Pójdę sobie na kręgle.
O, a wykluczone. Szwy mogą puścić. No w ogóle żadnych wysiłków fizycznych.
To do kina pójdę.
Mowy nie ma. Żadnych emocji. Braliście takie leki, że mogłoby panu serce trachnąć. No może jakaś kreskówka dla dzieci. Chociaż też nie. Jak byłam na Królu Lwie, to się tak spłakałam, że szmatą spod fotela sprzątali.
To może skoczę do kawiarni.
<laughs> Ja wam skoczę. Jest absolutnie alkohol zabroniony. To w pana sytuacji to by było samobójstwo. Albo kawa. No wykluczone. Ciśnienie by pana rozerwało w tej kawiarni na strzępy.
Na spacer?
Nie zalecam. Nawet małe przeziębionko w pana stanie jest gwóźdź do trumny.
Co ja mam robić?
No już mówiłam, co tylko pan chce.
Ministerstwo Finansów informuje, iż z dniem jutrzejszym akcyza na wyroby tytoniowe zostaje podniesiona o dwadzieścia pięć procent.
Czołem ludzie, kurde, wiecie, jak się nazywam? Ferduś, znaczy się ten, kurde, Ferdynand Kiepski, znacie mnie, co? Nie, kurde.
Oglądaj Świat według Kiepskich. Rodzinę zastępczą czy miodowe lata na kanale Showtime Polska. Wesprzyj twórców. Zostaw subskrypcję.